Udowodniono, że spożywanie odpowiedniej dawki kwasu foliowego w okresie kilku tygodni przed zajściem w ciążę obniża ryzyko urodzenia dziecka z najcięższymi wadami wrodzonymi. Wady cewy nerwowej dotyczą mózgu i rdzenia kręgowego. Główne typy tych wad to bezmózgowie i przepukliny mózgowo-rdzeniowe.
Wady te mogą dotyczyć różnych elementów, różnych pięter związanych z centralnym układem nerwowym. Począwszy od małogłowia, poprzez